8 marca w hali sportowej Zespołu Szkół nr 2 w Brwinowie odbył się ciekawy koncert. Dla wszystkich uczniów i uczennic szkoły podstawowej i liceum zaśpiewał zespół Zazula, specjalizujący się w muzyce ludowej i białym śpiewie. Po części koncertowej członkinie zespołu przeprowadziły krótkie warsztaty edukacyjne.
To jest projekt autorski, który stworzyłyśmy we cztery tutaj panie ze szkoły. Ja z koleżankami, z panią Moniką Szubą, z panią Małgorzatą Tereszczyńską, z panią Katarzyną Natkańską. Projekt powstał tak, że zgłosił się do nas tata jednego ucznia, który pracuje w BNP Paribas, z taką propozycją napisania projektów. Napisałyśmy cztery projekty mające na celu tak naprawdę integrację dzieci ukraińskich tutaj, żeby się dobrze też tak uczyły u nas w szkole, tak naprawdę. To chciałyśmy zrobić coś takiego fajnego, jakieś fajne wydarzenie, w którym będzie mogła wziąć udział cała szkoła. Dwa projekty wygrały, tak? To jeszcze ten projekt, który nazywa się, tutaj mamy napis, Muzyka językiem łączącym narody. I jeszcze projekt to będzie wycieczka dla dzieci ukraińskich, które będą mogły zabrać swojego przyjaciela polskiego, więc też taka bardzo integracyjna wycieczka. I tak właśnie wpadłyśmy na pomysł, żeby znaleźć zespół, który śpiewa również po ukraińsku.
Zostaliśmy tutaj zaproszeni po to, żeby pokazać naszą łączność Polski z Ukrainą ludową, kulturową, muzyczną i chciałyśmy dzieciom przedstawić, jak bardzo nasze narody są sobie bliskie, ponieważ naszym zadaniem w ogóle zespołowym jest łączenie, budowanie mostów między narodami, głównie właśnie między Polską oraz Ukrainą. Wydawało nam się, że no jesteśmy, to zaproszenie, nie mogłyśmy odrzucić go. Doskonale się w ten nurt gdzieś tam wpisujemy. No wiadomo, że dzieci są bardzo taką publicznością wymagającą i trzeba było się tutaj natrudzić, żeby ich zainteresować, ale widziałam, że część dzieci naprawdę była zachwycona nie tylko samym śpiewem, ale też przede wszystkim strojami, bo jak widzą coś kolorowego, coś zupełnie innego, to wiadomo, że gdzieś tam zwraca ich to uwagę. Natomiast samo wydarzenie, wydaje mi się, że powinno ich być więcej, ponieważ dzieci nie wiedzą, co to jest kultura ludowa. Nie wiedzą, jakie mają korzenie, nie wiedzą, skąd pochodzą, skąd pochodzi naród, skąd pochodzi gdzieś tam tradycja, nie wiedzą, jakie mamy stare obrzędy i takie spotkania gdzieś tam przybliżają ich do tego, żeby dowiedzieć się więcej na temat swojej historii oraz korzeni.
Zazula, proszę powiedzieć, co to za słowo, skąd ta nazwa zespołu?
Zazula to jest słowo, które łączy właśnie dwa narody, Na wschodzie Polski się mówi zazula, a w Ukrainie się mówi zozula. To znaczy kukułka.
Gdzie można zapoznać się z waszym zespołem, z waszą twórczością?
Mamy naszą stronę internetową, na której są wszystkie nasze informacje, aktualności, wszystkie nasze filmiki, teledyski, piosenki, które są dostępne w internecie. Także jesteśmy na Facebooku, Instagramie, YouTubie. Także najchętniej zapraszamy na te strony internetowe.
Czy często prowadzicie takie warsztaty jak tutaj? Bo koncert to było jedno, ale także część warsztatowa dla dzieciaków.
Tak, nasza Ania Zagórska prowadzi takie warsztaty białego śpiewu, które się odbywają w różnych miejscowościach, w kościołach albo w domach kultury. No i ona właśnie tak również uczy dorosłych ludzi śpiewać, nie tylko dzieci.
Właśnie, a propos białego śpiewu, proszę powiedzieć, co to za technika, którą dzisiaj tutaj zaprezentowałyście?
Biały śpiew to jest śpiew, powiedzmy, od serca, który po prostu otwiera duszę, otwiera bardzo mocno gardło. To jest takie śpiewanie na gardle. Tak jak mówimy, tylko mocniej śpiewamy.
Dzisiaj wybrzmiały pieśni polskie oraz ukraińskie, ludowe, tradycyjne, z różnych regionów. Z Polski zaśpiewałyśmy pieśni z regionu Podhala, z regionu Kurpi, a także z regionu Lubelszczyzny, na przykład Karykonie. Natomiast z Ukrainy mnóstwo pieśni, które są również związane z różnego rodzaju obrzędami, chociażby Nocy Kupalnej i pieśń nazywała się Ojena Iwana.
Wydarzenie odbyło się ze wsparciem organizacyjnym ze strony Fundacji Wieś Wie Jak, która nie tylko realizuje swoje działania lokalne, ale także prowadzi szkolenia i pomaga innym podmiotom zdobywać fundusze na różne przedsięwzięcia. Koncert w brwinowskiej szkole sfinansował BNP Paribas Bank Polska.